Specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy w Zgierzu odwiedziła dziś piosenkarka Anna Maria Jopek. Artystka zaśpiewała dla podopiecznych placówki i rozdawała im prezenty. Wszystko za sprawą akcji Zostań Mikołajem, spełnij dziecięce marzenie, organizowanej w tej placówce już po raz trzeci. Cezary Adamski.
Święte dziecię, Tyś nam pociechą na tym świecie.
Anna Maria Jopek obejrzała koncert podopiecznych Zgierskiego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego, a później sama zaśpiewała dla nich kolędy, ale nie pozwoliła nagrać tego występu.
Nie przyjechałam z żadnymi koncertami, bo jestem tutaj zupełnie sama. Wsparli mnie cudowni muzycy, którzy też tutaj dzisiaj występowali. Mogłam też być przez chwilę świętym Mikołajem, co jest zawsze najcudowniejszą fuchą na świecie, móc rozdawać prezenty. Prezenty, które Państwo robili szczodrze dla tych dzieci w ostatnim miesiącu.
Idea akcji Zostań Mikołajem zakłada, że każdy może spełnić świąteczne marzenie jednego z podopiecznych placówki.
Pomysł był taki, że jak się bliżej przyjrzeliśmy, to się okazało, że wiele z tych dzieci nigdy nie dostało prezentu na gwiazdkę takiego wymarzonego. One dostawały to, na co było stać ten ośrodek lub na co było stać rodziców, którzy mieli po prostu małe zasoby pieniężne.
Organizatorzy obawiali się, że dzieci będą oczekiwać drogich prezentów. Okazało się jednak, że ich życzenia w większości nie są wygórowane. Prosiły o lalki, piłki do gry w nogę lub inne zabawki. Dlatego wartość paczek nie przekraczała 100 zł. To zapewne ma wpływ na coraz większe zainteresowanie darczyńców i to nie tylko z Polski.
Tych darczyńców jest coraz więcej. Oni są z Norwegii, z Austrii, z Niemiec, także naprawdę cały świat już wspiera tą akcję i mam nadzieję, że będzie się coraz bardziej rozrastać w przyszłych latach.
Akcja Zostań Mikołajem, spełnij dziecięce marzenie w tym roku została zorganizowana po raz trzeci. Od początku uczestniczy w niej Antek Smykiewicz, finalista programu The Voice of Poland.
Fajnie jest zostać Mikołajem, tak po prostu, nie? <laughs> I robiąc to, co się lubi najbardziej, czyli śpiewając, nie? I właśnie w tym roku udało nam się zostać Mikołajami razem z całym zespołem.
Każdy, kto chce sprawić radość niepełnosprawnym maluchom, może to zrobić w przyszłym roku. Szczegóły akcji można znaleźć na stronie internetowej pod adresem www.zostańmikołajem.com.